Witam serdecznie, z tej strony Adam, witam w kolejnym bardzo szybkim tutorialu poradniku strona informatics kropka com oraz grafikuj kropka p l. Dziś skupimy się na Shatter Deformerze, czyli na rozbijaniu naszego przedmiotu, który chcemy spróbować modyfikować na mniejsze poligony. A więc przeskoczmy do Cinemy. Cinema wersja dwanaście. W zakładce MoGraph dodaję mój tekst. Zmieniam powiedzmy literę na niego S jak Shatter. Wypośrodkowuję, zmieniam font na powiedzmy jaki chcemy, ale ja go tam black. Powiedzmy naciskam O na klawiaturze, to mi pośrodkowuje i naciskam od razu N B, żeby zobaczyć moją ilość poligonów. Teraz dodaję tutaj w piątej zagwozdce nasz Shatter Deformer, robię go dzieckiem naszego obiektu. Tu możemy obiekt napisać, oczywiście chcecie, to jest, tu ma być to, to, to co chcecie, tekst, kwadrat, kulka, cokolwiek. I tu w zakładce sami Shatter, w naszym deformerze mamy cztery tylko parametry, bardzo proste: siła naszego rozwalania, powiedzmy tu jest kąt szybkości nachylenia, w sensie takim, że jak zwiększę, to mogę zmniejszyć, zwiększyć. Tu mamy koniec, jaki ma być, czy ma być duży, czy mały. Ja zostawiam go na zero. I tu mamy powtórzenia się, w sensie tam być taka niechronologiczne ustawienie możemy zrobić, ja zostawiam na sto zawsze. A więc, tak jak widzimy, że kiedy nasza siła, możemy ją po prostu najpierw też zanimować, czyli kiedy jestem w zerowej klatce, prawy przycisk, animacja add keyframe, powiedzmy do sześćdziesięciu na sto, animacja add keyframe. Teraz mamy żyt, że on się po prostu psuje. I teraz nasz tutaj ten tekst, to samo po prostu niszczenie tego, rozbijanie, tak, jest zależne od tego, jak będzie nasz tekst zbudowany, a więc zróbmy, przepraszam, zróbmy subdivision tutaj w naszym obiekcie. Dodajmy, żeby było więcej tych poligonów, powiedzmy dziesięć. Zmieńmy intermediate points adaptive na subdivided. I to już nam pozwoliło zrobić nasz cały bok. I teraz przejdziemy do zakładki caps naprzód, angles, quadrangles. Tutaj zaznaczam regular grid, powiedzmy na pięć i to pozwoli mi uzyskać jakiś tam efekt, który w miarę chcę. I teraz mogę tu sobie sprawdzić po prostu, jak tutaj działa nasz, nasze dodatkowe parametry. End size, kiedy wezmę, to po prostu końcowy będzie po prostu nie zniknął. Ja zrobię na zero. Jeżeli po prostu zrobimy randomness na zero też, to jak widać nam żyt spada się. Oczywiście możemy zrobić to w drugą stronę, tak, że nie nam się rozpadać, tylko będzie się budować, czyli wystarczy e, skasować te keyframe'y nasze.
Zaznaczam i kasuję. Idę do przodu. I teraz y, tutaj sto i na sześćdziesiąt wezmę sobie na zero. I to będzie nam się odwrotnie budować, tak? Czyli i do góry sobie wjeżdża, tak? Powiedzmy tu na sto, weźmiemy znowu to randomness też sto. Także tu możecie uzyskać taki w miarę ciekawy efekt tego po prostu, jak działa ten Shatter deformer. Oczywiście można robić to w dwie strony, tak jak powiedziałem, że przy deformerach ilość poligonów równa się dobra deformacja, tak? Jeżeli tu zmienimy te obiekty, tak jak powiedziałem, na, na jeden, jest to takie duże, yy, po prostu bardzo, to jest wielkość poligonów duża. Jeżeli chcemy taki efekt widoczny low poly, to oczywiście, czyli tych niskopoligonowych rzeczy, oczywiście można to zrobić, ale jeżeli Wam zależy na, na więcej, większej ilości, powiedzmy, że jeszcze możemy zmniejszyć to, żeby byłoby więcej. Oczywiście wiąże się to z większą ilością e, rzeczy i poligonów w naszej scenie. A więc y, to był Shatter Deformer, bardzo prosta rzecz, y, można zrobić kilka fajnych, ciekawych rzeczy. Oczywiście nie jest to jak Trausi czy jak Explode plugin, który pozwala nam y, używać po prostu deformacji, rozbijając rzeczy na kawałki, ale powinniście wiedzieć, jak to działa. Na dziś to wszystko. Zapraszam na nasze strony symformatycs kropka com oraz grafikuj kropka p l. Niedługo pojawią się nowe, nowe, nowe rzeczy, nowości. Subskrybujcie, pytajcie, wyrażajcie swoją opinię. Na dziś to wszystko. Pozdrawiam. Cześć.